Wiecie, widać tutaj Karolciaaa, dzisiaj jak musicie zauważyć, jesteśmy w poradniku do gry Football Team, ponieważ dużo osób nie ogarnia jeszcze tej gierki, jednak dużo osób robi dużo błędów. I tak, pierwsze co, wybaczcie, że jestem w kapturze, po prostu moje włosy to jest dramat, przed chwilą jeszcze byłem w mieście i one jeszcze gorsze są. Także dzisiaj, w dzisiejszym odcinku będę w kapturze. I co, myślę, że na początek jak zawsze otworzymy sobie złotą paczuszkę. <clears throat> Zobaczymy, czy ktoś tam trafił, jeżeli ktoś tam trafił, to napiszę do niego wiadomości prywatnej. Czy trafił, ale jeżeli chcecie w następnym odcinku wygrać pakiet 20 zł, to zostawcie łapkę w górę <clears throat> i napiszcie w komentarzu, co w nim wypadnie. Teraz mi akurat wypadła koszulka Irlandii. Na przykład jak napiszecie, że w kolejnym odcinku wypadnie ci koszulka Irlandii, defensywa, karta niebieska, to <clears throat> właśnie ją wygrywacie. Ale przechodząc do poradnika. Pierwsze, co nam się pewnie wrzuci w oczy, to nasza postać, tak? I tak, jak wygląda nasza postać, jak wygląda nasze ulepszanie całego ekwipunku i tak dalej. Ja jestem aktualnie lewym napastnikiem i najlepiej, żebyście w sumie umiejętności ulepszali tak, na przykład ja mam, że to, co na przykład na napastnika jest, czyli ofensywa, kondycja i skuteczność ulepszali na przykład dużo bardziej niż resztę umiejętności. Jak możecie zauważyć, mam tutaj na 63 tutaj te umiejętności, a tu mam już prawie, no w sumie mam tutaj po setce, oprócz tej skuteczności prawie, bo już tutaj kończę już ją ulepszać. <clears throat> I tak, kolejną rzeczą jest set. Jak wygląda set? O co chodzi z setem? Żeby mieć dobrego seta, musicie oczywiście pozbierać tutaj te moneciki. Żeby monety dobrze pozbierać i tak dalej, to możecie tak, sprzedawać te paczki, które wam się przydadzą, ponieważ one na rynku, już tutaj wam pokażę rynek. Na rynku złota paczka aktualnie jest akurat tania. Kosztuje akurat 18, ale to zazwyczaj kosztuje około 20 podchodzi. Tak, kolejną rzeczą, gdzie możecie zarobić, są boostingi. Jak możecie zauważyć, mam tutaj pełno boostingów i wchodząc na rynek, na aukcję, możemy zauważyć, które boostingi ile kosztują. Na przykład sobie wyszukać jakiegoś tam boostinga drogiego, ten jest bodajże drogi. O, na przykład ten przegląd pola, tak? Mam dwa przeglądy pola <clears throat> i jakbym je sprzedał, to dostaję po 2 razy 59 monet, więc w sumie znowu mi się konto zasila, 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 zasila. Także to jest kolejna rzecz, żeby zdobyć boostingi. Kolejną rzeczą oczywiście jest otwieranie paczek. Otwieranie tutaj tych z paczek złotych, najlepiej kluczami premium. Jak możecie na przykład zobaczyć, ja tu mam otworzone, nie wiem, to jest jakiś tam koszulka Galacticos, Kongo, ja to oczywiście mogę strzelać, lecz jest to zazwyczaj nieopłacalne, ponieważ stracicie otwierając kluczyki, naprawdę będziecie musieli mieć naprawdę dużego farta, <clears throat> żeby co? Żeby po prostu trafić jakiś dobry secik. Kolejną rzeczą jest też branie udziału w Branie, czekajcie, gdzie to jest ranking? Branie udziału w pojedynkach klubowych i tak dalej, na przykład top tygodnia. Top tygodnia, jak możecie założyć, dostaję paczkę mistrza treningu, którą możecie strzelać naprawdę za dużo, czy nawet ten, no, z tego skina w sumie nie da się strzelać i chociaż nie wiem, czy da się strzelać tą piłkę sukcesu, ale no, także tutaj dostajecie też kluczyki, jakieś tam energii i tak dalej, czy tam paczki, które możecie sprzedać. Jest też jeszcze mistrz betowania, czy coś takiego. O, top tygodnia, tak? I tutaj możecie zobaczyć, że dostałem jakąś tam paczkę tperu, plus 40, jakieś tam mistrzowską paczkę, punkty energii, darmowe klucze i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze inną opcją jest też wejście na miasto i wejście w pojedynki na triki. Tutaj w nagrodę możemy zdobyć kredyty, które dojdą nam do konta. Są te paczki, które możemy sprzedać, platynową paczkę, którą również możemy sprzedać. Mini boosting, który też możemy sprzedać i w sumie to tyle. No w sumie kluczem premium możemy otworzyć też paczkę, jest, nawet tą srebrną, jeżeli nie chcecie złoty otwierać, też tam coś tam dropniecie i tam sprzedacie, nie wiem, za 10-15 monet, jeżeli coś, dobra, jak wam szary wyleci, nie? I tak, jak już sobie pozbieracie tych monet, to oczywiście możecie sobie zakupić sobie secika. I jak wybierać secika? Nie patrzcie na przykład, nie wiem, na to, co was stać, na przykład, popatrzcie, mam tutaj jakąś tam koszulkę Azuri, tak? Która mi dropnęła tam chyba z brązowej paczki bodajże. I jej na przykład nie mogę, znaczy mógłbym ją założyć, tak? Ale zobaczcie, jeżeli ją założę, moje wszystkie te itemki mają po 52, to ma plus 48, bo nie jest ulepszona, tak? I jak to wygląda? Jeżeli zbierzemy cały set, na przykład z Senegalu, jak ja mam tutaj, to dostaniemy nasze dodatkowe umiejętności. Mam plus 52, zakładam, i mam plus 68 wszystko. I to bodajże daje nam chyba 37% dodatkowych umiejętności, więc naprawdę jak składacie seta, to znajdźcie tylko z tego samego klubu, żeby na przykład ten set nie wyglądał tak, że na przykład mamy spodenki, jakąś tam koszulkę, jakieś tam inne getry i co nie brakuje korków. Na przykład korki, tak? Na przykład to się wam jakby nie dodaje i po prostu jesteście też dużo jakby słabsi, tak? Dlatego ubierzcie sobie cały secik na przykład z jednej drużyny i macie dodatkowe umiejętności. Kolejną rzeczą tutaj trening już tam przytoczyłem troszeczkę. <clears throat> Jeżeli chcecie lecieć pod overall, gdzie w sumie dużo osób patrzy na to, jaki macie overall i tak dalej, to ulepszajcie sobie wszystkie triki jednocześnie i tak dalej, i tak dalej, to wtedy będziecie mieli naprawdę duży overall. Jeżeli chcecie grać dobrze w meczu i tak dalej, no to ofensywa, kondycja i skuteczność w przypadku napastnika, w obrońcy W obrońcy ulepszacie defensywę, pressing i kondycję, pomocnik rozgrywanie, kondycja i bodajże czytanie gry, stałe fragmenty, coś takiego. Też w zależności od tego, jak tam profesję macie. I na bramkarz oczywiście defensywa, czytanie gry i kondycja. <clears throat> I po prostu ulepszacie to na maksa, na przykład to zostawiacie na 60 overallu, na 70 overallu, żeby tam jakiś tam w miarę dobry overall mieć. Kolejne zadanie, kolejne rzeczy. Jest tutaj coś takiego jak kalendarz. Są to one wyzwania. Na przykład dzisiaj było na wyzwanie zrobić 3 prace, tak? Tutaj możecie przeczytać. Wykonaj 3 dowolne prace. Jeśli jak klikacie, zobaczycie, ok, wyzwanie zaliczone. Także, znaczy musimy zrobić 3 prace i wtedy jak sobie klikacie tam zalicz i wasze zadanie się zalicza. Wasze zadanie się zalicza. I jeżeli 7 dni zrobicie to wyzwanie, dostajecie tam 500 energii, 14 dni jak zrobicie, dostajecie 1200 energii, 8 boostingów i 26 dni dostajecie 2250 energii plus 15 boostingów, więc to jest naprawdę dobry bonus, szczególnie że <clears throat> wyzwania nie są ciężkie, a no w sumie najbardziej takie żmudne są to wyzwania, gdzie trzeba na przykład zagrać 8 pojedynków na triki, jeżeli ktoś nie gra na przykład tak jak ja, to są na przykład jakieś tam żmudne te zadania, tak? Kolejną rzeczą są to zadania, które naprawdę Wam tutaj bardzo pomogą, ponieważ na przykład, nie wiem, wymienicie 5 boosterów, na przykład macie 3 na 5, tak? Na przykład wymienię 200 boosterów, o, wymieniłem 200 boosterów i otrzymałem 4 srebrne paczki. I <clears throat> odbierając nagrody, na początku dostajecie brązowe, potem srebrne i potem złote dostajecie paczki. Na przykład tutaj za ostatni poziom dostałem 10 złotych paczek, więc spoczko. I właśnie te nagrody musicie naprawdę jakby brać, <clears throat> szczególnie, że nawet w klubie graj w klubie przez 90 dni, to jest spoko, czy nawet na przykład bądź w klub, na przykład loguj się na przykład 100 dni pod rząd, tak? No to jednak te zadania są tylko po to, żeby wejść dziennie na ten i to robić, tak? Kolejną rzeczą jest to, żebyście dołączyli do klubu. Oczywiście, jeżeli nie macie klubu, to zapraszam tutaj do mnie do klubu. Z chęcią was tutaj przyjmę, pogramy sobie i tak dalej. Jeżeli dołączycie do klubu, poproszę tutaj o to tego was właśnie właściciela czy lub asystenta, żeby wam wysłał kontrakt. Najlepiej, żeby był to 100% wartości kontrakt. Na przykład jak mówicie, dostanę 306 tysięcy codziennie <clears throat> z klubu. Jeżeli klub oczywiście pieniążki ma, bo jeżeli klub pieniążków nie ma, to tych oto tutaj pieniędzy z kontraktu nie dostaniemy, nie otrzymamy.
<clears throat> Tak, co tutaj mogę jeszcze powiedzieć? Jest też sklep, tak, w którym oczywiście możecie sobie kupić tutaj te monety. Chociaż jakby nie patrząc, no to się zdobywa w miarę szybko, <clears throat> więc to nie jest jakiś tam problem, żeby po prostu te monety zdobyć, ale jeżeli ktoś chce kupić, to proszę bardzo, kupujecie i macie też od razu na start te monety. Tak, kolejną jeszcze rzeczą, którą na pewno muszę przytoczyć, jest to na postaci, to boostingi wejdziemy. Jest to ulepszanie jakby umiejętności za pomocą boostingu. Na przykład, jeżeli chcecie sobie umiejętność ulepszyć, to po prostu wchodzicie tutaj, czy chcesz mieć na ten booster, tak? Na przykład sobie szukamy, co chcemy ulepszyć, tak? Na przykład tak chcę sobie ulepszyć skuteczność i chcę kliknąć tak, lecz aktualnie nie mogę, ponieważ dzisiaj już 10 boostingów wymieniłem. Ale na początku ogólnie jak <clears throat> nie wbijecie tego 90, 90, no overall <laughs> 90, jeżeli nie wbijecie, to naprawdę się nie opłaca tych boostingów zużywać, ponieważ ulepszanie tego trwa 20 sekund, ale jednak tam chyba co jedno ten macie 1%, ale na przykład tutaj <clears throat> ulepszając już, to macie jednak 10 razy musicie kliknąć w to i te 350 sekund czekać, żeby wbił wam jeden overall. Także dziennie możecie używać sobie to na jakąś umiejętność. Ewentualnie możecie sobie ulepszać tutaj, jak widzicie, boostingi, tak jakby skompletuj sobie boosting, nie jak to, w sensie boosting ogólnie, z mini boostingów to się zbiera, tak? Na przykład jak klikacie, jak chcecie sobie wymienić go, to macie tutaj, dostajecie na przykład 40% do umiejętności skuteczności, tak? Ja aktualnie nie mogę wymienić tego, ponieważ można używać to raz w miesiącu, więc wam tego nie pokażę. Ale może na innych nie będę pokazywać, ponieważ szkoda mi tych boostingów. Ale po prostu ulepszacie <clears throat> i tam się cieszycie, że macie od razu więcej tego. Tak, kolejną rzeczą jest po prostu ulepszanie trików, ponieważ grając triki, im macie większy poziom, tym w sumie wam jest łatwiej. Chociaż tam Football Team pisze, że niby gracie z podobnymi overallami, znaczy chłopami, które mają ulepszone te karty, no ale jednak czasami się naprawdę dużo lepsi trafiają lub dużo, dużo gorsi. I ulepszając tutaj paczkę, no to właśnie przy powiadomienie, zaraz wam wejdę. Ulepszając karty dostajecie za to paczki, tak? Na początku oczywiście dostajecie brązowe paczki, potem dostajecie srebrne paczki, potem dostajecie oczywiście złote paczki. Ja teraz wejdę na pocztę, ponieważ tutaj zrobiłem trening w tym i dostałem, o, widzicie, zakończyli sukcesem naukę Elastico na poziomie 7, otrzymałeś dwa razy srebrną paczkę, więc spoko. Te paczki też można sobie sprzedać, tak? Kolejną rzeczą jest to bonus treningu, który otrzymujemy za pomocą ulepszania naszych umiejętności. <clears throat> Dostaliśmy booster współpraca, także spoczko.
I tak, jeżeli oczywiście jesteście w klubie, to gracie w rozgrywkach i oczywiście jak wygracie jakąś, na przykład wyjdę na czwartą H, tak, że tak wygracie, to dostajecie po 4 miliony dla każdego, każdy gracz dostaje po 4 miliony, a osoby, które indywidualnie na przykład zdobyły najwięcej goli, albo asyst, czy interwencji, czy czyste konto bramkarza, dostają 3 premium kluczyki, czy to jest wartość 150 monet i 3 boostingi. Za pierwsze miejsce i potem to się zmniejsza od drugiego do trzeciego i oczywiście dostajecie swój medal, który się oczywiście będzie prezentować tutaj oto na profilu, tak? A to mam tylko jakieś tam miejsce zajęte i tak dalej, <clears throat> także tak to wygląda. I co? Możecie też oczywiście też skiny mieć i tak dalej, które otwieracie za około 80, ewentualnie możecie też je sobie kupić. Pakiet startowy to było? Nie. Ale to, o, właśnie przytoczę jeszcze. Tutaj macie pakiet startowy, który możecie odebrać raz w miesiącu również. Dostajecie 500 tysięcy, 500 energii, no i 10 darmowych kluczy. Również też możecie kupić tutaj boostery za pieniądze. Lecz te boostery też również są raz w miesiącu dostępne. O, tutaj są paczki i tutaj możemy kupić na przykład sobie paczkę skinów. I dobrą opcją, jeżeli chcecie naprawdę <clears throat> kupić monety, to lepszą opcją jest kupienie tutaj tej paczki, tych paczki skinów, ponieważ już wam tutaj pokazuję. Paczka skinów, ona kosztuje, czekaj, o tutaj, ona kosztuje 35, tak? <clears throat> I już tutaj wejdę wam w kalkulator. Tak, 35 monet razy 15 to się równa <clears throat> 525 monet. Plus tam powiedzmy odjąć ten 5%, tak? To wychodzi wam minus 26, czyli dostajecie 499 monet, coś takiego. A kupując kredyty <clears throat> za 400 monet macie 400 monet macie za 20 zł, czyli w sumie za tą samą wartość co tutaj paczki, więc wychodzicie około stówki na plus. W zależności też jak tam się rynek będzie wahać, ponieważ czasami te paczki są droższe, czasami tańsze. Tutaj akurat widzę, że rynek naprawdę w dół poszedł, ponieważ jak ostatnio patrzyłem, to były po 60, po 70, co nie? Też dużo osób tych paczek nie sprzedaje, ale myślę, że mogę pokazać też, jak to wygląda ta paczka. Otworzymy sobie jedną taką paczuszkę. Jeżeli je kupicie, to macie ją w postaci, macie ją w paczkach i po prostu sobie tutaj otwieracie. To nie potrzeba żadnego klucza ani nic. Także <clears throat> tutaj skrzynka z naszym strojem się nam otwiera. Możemy dopnąć jakieś tam stroje, które wam się na przykład mogą spodobać, ewentualnie mogą się wam nie spodobać. Ja aktualnie dopnąłem taki zielony ten skin, którego chyba miałem. Nie, nie miałem go, ale no różni się on jedynie tym, że po prostu ma <clears throat> od tych srebrnych oczywiście, że po prostu ma jakieś tam inne kolorki, nie?
Ten ma zielony, a ten ma szary, także wiecie <clears throat> o co chodzi, tak? Dobra, myślę, że w sumie wszystko wam przytoczyłem. Jeszcze może wam powiem tutaj o tych meczach. <clears throat> Są tutaj mecze, tak? Jeżeli chcecie zarobić sobie pieniążki na te mecze i tak dalej, to co? To obstawiacie na przykład mecze, które macie, o, to 1.07, tak? Powiedzmy wchodzimy sobie w typuj. Chociaż tutaj dużo overalla nie ma różnicy, więc tutaj by nawet można było zaryzykować na remis. Pójście, że powiedzmy ten remis byłby. I na przykład sobie ustawię <clears throat> za 10 tysięcy, tak, że będzie remis tam. Jeżeli na przykład wygramy, <clears throat> to dostajemy tutaj 35 tysięcy, czyli mnożnik razy 3,5. Wczoraj, jak powiecie, postawiłem na ten poradnik milion monet i wygrałem sobie mnożnikiem 1,07 i wygrałem 1 070 000. Czy jest sens <clears throat> takiego ryzykowania się? Takiego ryzyka? Nie sądzę, ponieważ łatwo te pieniądze przegrać, a jednak dużo, dużo jakby nie wygramy. Także <clears throat> wiecie, o co chodzi. No tutaj na przykład jak ktoś tam obstawił kursa 6, tak, wygrał 60 milionów, tak, obstawił ten Empire, które jest naprawdę dużo słabsze, a wygrał z Copacabaną, która ma 212, więc naprawdę mu się to udało zrobić. Zobaczmy sobie, czy może jeszcze nie jest z tych dwóch klubów. Nie, takiego z innego klubu. Dobra, z innego klubu jest, także <clears throat> spoko. Oczywiście chcecie wystawiać boostingi i tak dalej, to po prostu wystawiajcie je. Na przykład chcecie ustawić krycie, no na przykład nie wiem, żeby wam się szybciej sprzedało, to ustawcie za 10, bo jednak tych za 10 jest naprawdę mega dużo. Bo nie wiem, o tutaj 42 oszczędzanie energii, tak? Wystawcie sobie na przykład za 41, to wam od razu pójdzie, tak? Czy nawet za 42. Nie wystawiacie też dużo bardziej, tylko wystawiacie troszeczkę niższą ceną. Także co, myślę, że wszystko przytoczyłem w tym odcinku. Powiedziałem w sumie wszystko, co będzie potrzebne wam na start, żeby tą gierkę ogarnąć w miarę. I co, jeżeli chcecie mnie wesprzeć z linku, trade linku, <laughs> z reflinka, to możecie wbić. Ja jeszcze otworzę taką bonusową paczkę na koniec odcinka. Także co, dzięki za oglądanie wszystkim, możecie zostawić też łapkę w górę, także myślę, że będzie takie piękne otwieranie. Także co, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć, yo!